Witam na kolejnej lekcji z optyki. Ostatnio mówiliśmy o pryzmacie, ale to nie bez przyczyny, bo kolejnym etapem, o którym chciałem powiedzieć, jest przepuszczenie wiązki światła przez pryzmat, ale już nie monochromatycznego jak poprzednio, ale światła białego. No, oczywiście na, na lekcji byłoby doświadczenie, ale coś tam znajdę też i umieszczę Wam jakieś linki na Moodle. No właśnie, jeżeli przepuścimy światło monochromatyczne przez pryzmat, to co się z nim stanie? Już pamiętamy, ulegnie tylko ta wiązka po wyjściu jest odchylona względem wiązki wchodzącej, czyli światło ulegnie odchyleniu, czy też pojedynczemu, czy podwójnemu załamaniu, ale ulegnie odchyleniu od kierunku pierwotnego. Ale co się stanie, gdy przez pryzmat przepuścimy światło białe? Tak? No tutaj już pamiętacie to dobrze z wcześniejszej edukacji. Światło białe się rozszczepi. Takie rozszczepienie z łaciny nazywamy dyspersją. Dlatego nazwa tematu dzisiejsza dyspersja światła, czyli inaczej mówiąc rozszczepienie światła. No tutaj taki najprostszy, najładniejszy jakiś rysunek, który znalazłem w internecie. Światło białe ulega załamaniu na jednej ścianie pryzmatu, przy okazji już właśnie ulega tutaj rozszczepieniu i biegnie dalej. Na drugiej ścianie już rozszczepiać nie ma co, więc dalej biegnie, czyli to, tylko że te barwy się bardziej już odchylają od siebie, są bardziej oddalone i to lepszy jest wtedy efekt, lepszy widok. Tak? Na górze od czerwieni do fioletu. Czyli analizując nasze poprzednie, poprzednią lekcję i pamiętając o wzorze na kąt odchylenia wiązki światła w pryzmacie, to nawet nie analizując jeszcze wzoru, ale samo odchylenie. Jeżeli światło białe biegnie tędy sobie prosto, gdzie mój kursor, to większe odchylenie jest dla barwy fioletowej niż dla czerwonej. Mówię o tych skrajnych barwach tylko, tak? Więc światło białe tędy by biegło, barwa czerwona odchylona jest pod mniejszym kątem niż barwa fioletowa. Tak. Ten zespół barw nosi nazwę widmem ciągłym światła białego. Dlaczego widmem ciągłym? Bo barwy przechodzą płynnie jedna w drugą. To tak, wiedząc, że światło to białe rozszczepia się w pryzmacie, można wysnuć pewne wnioski. Ale do tego celu przypomnijmy sobie właśnie wzór na odchylenie.
Epsilon, czyli to był ten kąt odchylenia, to się równa. Ja założyłem tutaj, że otoczeniem jest powietrze, czyli ten wzór tak jak najczęściej jest podawany. N minus jeden razy kąt łamiący pryzmatu, czyli kąt pomiędzy ścianami pryzmatu, między tymi ścianami pryzmatu. Ten pryzmat oczywiście nie jest pryzmatem cienkim, rzecz jasna, jak kąt sześćdziesiąt stopni między ścianami, to ciężko to nazwać cienkie, ale podarujmy sobie jakieś drobiazgi, jakieś... No dobrze, wniosek pierwszy. Skoro dla każdej barwy kąt odchylenia jest różny, czerwony był mniejszy, widzicie, a kąt przełamujący pryzmatu jest jednakowy, stały dla wszystkich barw, ten phi, to odpowiedź jest prosta, że skoro epsilon jest różny, to n musi być różne. Czyli każda barwa ma różny współczynnik załamania, ma swój własny współczynnik załamania w pryzmacie. To jest pierwsze. A jak mają swój własny współczynnik załamania, masz, tak, to to oznacza, że każda z barw ma swoją własną prędkość rozchodzenia się w pryzmacie. Tak? Różne współczynniki załamania, różna prędkość. Im większy współczynnik załamania, tym mniejsza prędkość, tak, w szkle. To popatrzmy. Najbardziej odchylona jest barwa fioletowa, tak, ze światła części światła widzialnego. Czyli epsilon jest największy dla fioletu. Czyli n musi być największe dla fioletu. Wniosek: fiolet jest najwolniejszy w pryzmacie. Tu mam wniosek trzeci, ale <laughs> opisałem o czerwony, czyli odwrotnie. Najmniejszy kąt odchylenia jest, ma barwa czerwona, czyli ta barwa ma najmniejszy współczynnik załamania, czyli ma największą prędkość w pryzmacie. Tak? Wniosek. Różne barwy mają, każda barwa ma swój własny współczynnik załamania w danym materiale. W tym przypadku chodziło o pryzmat. Popatrzmy. Hmm, Tutaj, tutaj tabelka z Kozielskiego, tutaj znalazłem ją też w internecie. Przykładowe współczynniki załamania dla trzech barw. Dwie skrajne, czarna, czerwona i fioletowa i barwa pośrednia żółta, chociaż żółto-zielona byłaby najlepiej. Szkło ołowiane lekkie, szkło zwykłe, szkło ołowiane lekkie, czyli jakieś tak zwane kryształy. Szkło zwykłe i woda. I wtedy w każdym z przypadków barwa fioletowa ma największy współczynnik załamania. Żółte ma większy od czerwonego, a fioletowe jeszcze od żółtego, tak? Tutaj między czerwonym a żółtym jest, widzicie, a szczególnie przy wodzie jest niewielka różnica, ale już jest. Ale dla fioletu to już wyraźniejsze. Ale już nie mówiąc o szkle, szczególnie ołowianym.
Można to też przedstawić na wykresie. Taką zależność. Dla szkła, tutaj napisali B K siedem, to jest szkło borowo-krzemowe, wykorzystywane w, wykorzystywane to jest w częściach, w przyrządach optycznych typu lornetki, teleskopy. To jest takie szkło jedno z tańszych w tym przypadku, ale z drugiej strony wykorzystywane do przyrządów laboratoryjnych, czy jakieś menzurki, cokolwiek, bo ono jest bardzo wytrzymałe, jeżeli chodzi o, o zmiany temperatur. Więc w chwili obecnej wszelkiego typu żaroodporne materiały szklane, które są do kuchni, to one też są robione właśnie z tego szkła borokrzemowego. No i tak zależność współczynnika załamania od tutaj od długości fali, aczkolwiek lepiej byłoby podać od częstotliwości. Tak, to byłoby lepsze. Bo przypominam, że tak naprawdę barwa, to co my traktujemy jako barwę, to jest uzależnione nie od długości fali, tylko od jej częstotliwości, bo przypominam, fala zmieniająca ośrodki zmienia swoją długość, a częstotliwość jest taka sama. A światło czerwone w powietrzu ciągle jest czerwonym w szkle czy w wodzie, czyli to częstotliwość decyduje o barwie światła, którą my rejestrujemy. Tutaj lepszy byłoby współczynnik załamania w zależności od częstotliwości. Byłoby lepsze. Tak, w mikrometrach, czyli w tysiącach nanometrów. Tak? Czyli to jest zero przecinek cztery, cztery to byłoby czterysta nanometrów, to byłoby fiolet mniej więcej. No, mniej niż zero przecinek osiem powinno być, zero przecinek siedemdziesiąt coś, kilka, to powinno być czerwone. A tutaj już jest podczerwień. A tutaj z kolei gdzieś jest już ultrafiolet, nadfiolet. No dobrze. Teraz pytanie w drugą stronę. Skoro można rozszczepić światło białe, to czy można uzyskać z tego rozszczepionego z powrotem białe światło? Oczywiście, skoro jest takie pytanie, to z pewnością, że tak. Ale teraz uwaga. Najczęstszy przypadek, który jest w podręcznikach, oczywiście, więc on się pojawia. Znalazłem takie dwa rysunki w internecie. Pierwszy taki rysuneczek, światło białe przez pryzmat tęczy mamy, tak nazwijmy to, czyli widmo ciągłe. Potem przez kolejny pryzmat i mamy białe, odwrócony pryzmat. Tak, tutaj byłoby być światło białe napisane. Tutaj rysunek wręcz z Kozielskiego znalazłem. Też widzicie, podobny, tylko że odwrócone są pryzmaty. Żeby było jasne, jeden i drugi rysunek to są rysunki błędne. Tak się nie da tego zrobić nigdy. Nie wolno nawet tak patrzeć. A nawet ten rysunek z Kozielskiego jest jeszcze gorszy niż ten na górze. Dlaczego tak nie można zrobić? Pomyślmy o zasadzie odwracalności biegu promienia świetlnego. To światło białe tutaj padające na pryzmat rozszczepia się, przechodzi przez pryzmat i dalej się rozchodzą, barwy się rozchodzą.
To teraz odwróćcie monitor komputerowy, ja tego nie będę robił, albo to mi nic nie zmieni, albo mi tylko utrudni, ale jeżeli odwrócimy teraz ten obrazek z tym pryzmatem, to zobaczymy jedną rzecz, że tutaj, że tutaj światło by wchodziło, to musiałoby już wyjść, musiałoby wyjść białe, po pierwsze. Po drugie, to światło tutaj się rozchodząc pada na pryzmat, na ścianę pryzmatu, rozchodząc się, moi drodzy. Jeżeli byśmy narysowali tutaj kąt padania, kąt odbicia, tak, odchylenie wiązki, to, zwróćmy, to, to niestety czegoś takiego tutaj się uda, nie uda. Niestety. Zasada odwracalności biegu promienia świetlnego nie będzie spełniona. A w Kozielskim to tyle jeszcze gorzej. Ale nie, tutaj właśnie teraz też przyjrzałem się, jest identycznie fatalnie. Dlaczego? Bo ten promień niebieski, czy fioletowy jakby jak skrajny, czy ten, czy tutaj jak bardziej fioletowy widać, jest prostopadły do ściany właściwie. Do tej ściany, do tej ściany. Praktycznie prostopadły. A to już zupełnie dyskwalifikuje te dwa rysunki. Tak być nie może. Więc to już zupełnie fatalne. To już byłoby wbrew no, prawu załamania. A zresztą to i tak wszystko tu jest wbrew prawu załamania. To drugi rysunek, przynajmniej ten drugi pryzmat się nie zgadza. Tutaj, na przykład zwróćcie uwagę tutaj, jakoś tak dziwnie to się odchyla. Tutaj do góry, no tutaj w dół. Genialny rysunek tutaj z tej strony jest, tak? Po prostu narysowano, aby wyszło niby coś białego. Nie. To jest fatalne, tak robić. Tak się nie uda nam nigdy zrobić światła białego. Więc co trzeba byłoby zrobić? Albo pomiędzy pryzmatami umieścić soczewkę, która by spowodowała równoległość tych barw. Dopiero potem ten odwrócony pryzmat, żeby to utworzyć z powrotem białe. Albo tak naprawdę powinny być cztery pryzmaty. Pierwszy to ten, który rozszczepia. Drugi pryzmat, tak jak ten byłby, ale on nie tworzyłby takiej wiązki, tylko bardziej utworzyłby równoległość. Trzeba było dobrać, dopasować odpowiednio. Trzeci, a trzeci byłby sobie odwrotnie. Najpierw byłby zaczął skupiać wiązkę, a czwarty dopiero tworzyłby białe. Czyli zasada odwracalności biegu promienia świetlnego musi być zachowana. Tutaj niestety nie, bo ten rysunek od drugiej strony patrząc jest rysunkiem błędnym, jeżeli chodzi o prawo załamania. Tutaj wiązka światła wchodzi, się rozszczepia, na przykład popatrzcie, a potem się schodzi z powrotem. Tak, bez sensu.
Tak, więc to te dwa rysunki są błędne. Albo cztery pryzmaty, albo coś między pryzmatami, jakaś soczewka. Tak. I to jest najczęstszy błąd, który widzę w ogóle widzę, widzę w optyce, ale chyba nawet widzę w podręcznikach. Mówiąc szczerze, nie widziałem chyba żadnego podręcznika, który miałby to dobrze, chyba że jeden gdzieś tam mi mignął przed oczyma. Musiałbym to zobaczyć. Tak, ten podręcznik, ale ten podręcznik zostawiłem w szkole, bo nie używam go teraz w chwili obecnej, bo już jest poza programem, ale on może być. Tam mogłoby być dobrze. To jest błędne. Jeszcze możliwość na przykład tarczy Newtona. Film z tarczą Newtona umieściłem już na, na Moodle'u, więc możecie sobie obejrzeć. Co jeszcze można byłoby zrobić? Otóż jeszcze, jak oczywiście, żeby to dało białe po w czasie kręcenia się tej tarczy, to muszą być te barwy odpowiednio dobrane. Mam wrażenie, że jak mam w szkole, mamy coś podobnego w szkole, czy nawet identycznego, to te żółtego jest zbyt dużo. Tak, to ta nie pasuje. To też troszeczkę za bardzo wychodzi nam kremowe, a nie białe. I teraz składanie barw. Może najpierw to jeszcze. O tym, na, na czym polega składanie barw. No to jak robicie, że rysujecie, malujecie sobie farbami, tak, to weźmiecie na przykład sobie czerwone i niebieski, uzyskacie fioletowe chyba, co? To jest właśnie składanie barw. Mamy dwa rodzaje składania barw. Yy, mieszanie subtraktywne i mieszanie addytywne. Sub, subtraktywne, dobrze, i addytywne. R G, R G B. Kolorami podstawowymi w tym subtraktywnym to są, najpierw popatrzmy na tą, na tę lewą stronę, tak? Na lewą stronę to są fioletowo-czerwony, czyli magenta, cyjan, czyli taki błękitny i żółty. Otóż to mieszanie pierwsze to jest mieszanie światła, koloru światła odbitego od powierzchni, na przykład wydruk na papierze lub zestaw filtrów szklanych, tak, bo to światło wtedy przechodzi. Wówczas występuje zjawisko syntezy subtraktywnej. No i tutaj te trzy podstawowe. Mieszanie barw addytywne, czyli R G B. To kolory podstawowe to czerwony, niebieski, zielony, skąd nazwa R G B. Bo tak, czerwony, niebieski, zielony. Ale wiadomo, o co chodzi, mam nadzieję. Tutaj mieszamy światło emitowane, nie odbite, tylko emitowane przez źródło światła. Wykorzystywane to jest to oddawanie barw, wykorzystywane jest w wszelkiego typu monitorach, telewizorach, tak, monitorach, telewizorach, wyświetlaczach jakichś kolorowych. Emitujemy te trzy barwy. Czarna część to jest brak światła, a białe, czarne to jest brak światła dookoła, a białe to jest połączenie tych trzech podstawowych barw. Tworzy światło białe. Mam takie lampy w szkole, mogę, mógłbym wam pokazać. Jak zobaczymy, będziemy w szkole, Zobaczymy w styczniu, jak to wyjdzie nam, to Wam to pokażę. W styczniu możemy się pobawić z różnymi doświadczeniami, których nie zobaczyliście na lekcji, a będziemy mogli sobie je uzupełniać. Czy w styczniu, czy jeszcze później też. Przy okazji powtórek maturalnych. Tak. To są te barwy. Tutaj to plik, który jest dla biologów, więc możemy sobie odpuścić dalej. Doskonale barw. Teraz jeszcze jedno pytanie. Jak powstaje tęcza? Dlaczego ma taki kształt, a nie inny? Najpierw przeanalizujmy, aha, bo zapomniałem jeszcze o jednym rysunku. Najpierw przeanalizujmy, co się, co się dzieje z, ze światłem słonecznym, które wpada do kropli wody. Światło słoneczne wpada sobie do kropli wody, na tym, na powierzchni ograniczającej kroplę od otoczenia załamuje się, przy okazji od razu się rozszczepia. Mniejszy kąt odchylenia jest dla barwy czerwonej, czyli czerwona biegnie górą, tutaj gdzie mój kursor, czerwona się odbija tutaj na górze. Tutaj następuje całkowite wewnętrzne odbicie, kąt padania jest większy od... Oczywiście nie każde światło wpadające do kropli wody całkowicie ulega odbiciu. Część, większość przechodzi na drugą stronę, rzecz jasna, bo inaczej jak między, jakbyśmy zobaczyli deszcz, to jeżeli słońce byłoby po drugiej stronie, to byśmy w ogóle mieli, to mieli ciemność, tak? Jeżeli ktoś stanąłby z tej strony, miałby noc. Nie, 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 tak nie jest. Większość światła przychodzi, tylko część światła, która odpowiednio tutaj po wejściu do środka, tak się tutaj pada pod, pod drugą, na drugą powierzchnię pod kątem większym od kąta granicznego, to ulega całkowitemu wewnętrznemu odbiciu. Tu jest światło czerwone, światło czerwone biegnie tędy, tutaj światło niebieskie, fioletowe biegnie tutaj. Tak? Czyli czerwone idzie w dół, bardziej fioletowe idzie, w, jest, jest, jest górą idzie. Tak? Tutaj też jest oczywiście załamanie. Yy, analizując dokładniej te kąty, to przeciętny kąt, nie znaczy tak w środku mniej więcej dla żółtego, żółto-zielonego, to te kąty między wchodzącym a wychodzącym musi być w okolicy, jest, to są czterdzieści dwa stopnie. Tak? Wtedy tutaj będzie odbicie. Przy, tak, gdyby to padało trochę dalej, no to byłoby jakoś przeszłoby na drugą stronę, nie byłoby odbicia, nie byłoby tęczy. Wniosek jeden jest taki, że tęcza musi być po tej stronie, po której jest słońce, tak? Czyli jeżeli jest za nami, musi być za nami słońce, a przed nami yy, deszcz, ściana deszczu, tak? My musimy być pomiędzy słońcem a tym deszczem. A dlatego miałem na myśli, że po tej samej stronie co deszcz musi być ten, po tej samej stronie, yy, licząc od deszczu, tak? Po tej samej stronie, gdzie jest słońce, musi być tęcza.
czterdzieści dwa stopnie. Ale tutaj oczywiście czy widać, że czerwone jest na dole, tak? Ale w końcu, jeżeli zobaczymy tęczę, to jest, widzimy odwrotnie. Przecież tak. Widzimy odwrotnie, no do góry skakuj. Widzimy. A, teraz za mocno. No. Widzimy odwrotnie. A. Ach, tutaj. Dlaczego tak się, moi drodzy, dzieje? O, udało się dopasować. To światło słoneczne, które pada w tym właściwym miejscu, odbija się, tak? Zwróćmy uwagę na jedną rzecz. My z danej kropli wody widzimy tylko jeden promień światła, nie widzimy wszystkich, bo to promień musi nadać do naszego oka. Tak, tu jest owe czterdzieści dwa kąty między wchodzącym do, do słońca, do kropli wody, a wychodzącym już. Czyli jeżeli przypuśćmy, że widzimy z jakiejś kropli, która jest, tutaj pada deszcz, tak widać, światło typu zielone, to nie widzimy czerwonego, który jest tym niżej idzie, i fioletowego, który idzie wtedy nad nami. Żeby z tej samej kropli zobaczyć fioletowy, byśmy musieli podskoczyć, żeby tutaj zobaczyć, albo uklęknąć, żeby zobaczyć światło czerwone. Tak? Otóż skoro tak jest, to czyli pod większym, patrząc tak względem Ziemi, patrząc względem Ziemi, powtarzam, większy kąt, ten tutaj, pomiędzy promieniem a Ziemią jest dla czerwieni z kolei. To fioletowy idzie bardziej płasko. To prawie wychodzi z tego samego miejsca, tutaj wychodzi bliżej. Tak? To jest większy kąt. Czyli większy kąt względem poziomu, czyli czy to względem poziomu, czy względem jakiejś poziomej linii przechodzącej na, na poziomie nasz, na wysokości naszego oka. Czyli na przykład tutaj jakiś poziom zrobić, na jedno wychodzi, tak? Skoro to jest pod większym kątem, to żeby zobaczyć czerwone z jakiejś kropli wody, to ona musi, to jest, promień musi być pod większym kątem, czyli będzie jak gdyby równolegle do tego narysowanego, bo to dla innej, dla innego, dla innej kropli musi być dokładnie tak samo jest. Więc te promienie muszą być zielone względem siebie są równoległe, fioletowe są równoległe i tak dalej. Więc ja zobaczę czerwony, ale tylko tutaj musi być pod większym kątem względem mnie, czyli jak to przesunę do oka, no to ten promień, ta, ta linia czerwona, jak przesunę do oka, będzie szła wyżej, pod większym kątem, czyli zobaczę czerwone, zobaczę wyżej. Tak? Niżej będę miał barwę pośrednie, a najniżej fioletową, bo to jest ten kąt tutaj względem poziomu jest najmniejszy.
Tak? Dlatego mamy w tej, w tej, w tej kolejności barwy. Jeszcze jedną rzecz. Zapomniałem zupełnie o jednej rzeczy, ale jesteśmy właśnie w wyszukiwarce. Więc kolejny obrazek próbujemy znaleźć, bo to wyszukiwarka jest po to, żeby obrazek znaleźć. O, ten rysunek mnie interesuje, już nie będę go tam wklejał. Tak. No, ale bym mógł to się nawet lepiej, lepiej pokazać. Ale mały rysuneczek to jest. U, dwieście sześćdziesiąt tylko na sto trzydzieści dziewięć pikseli, no to litości. To jest maleństwo zupełnie. Będzie może jakiś większy rysunek, a jak nie, dobra, no to sobie też jakoś poradzimy. O, powiększyliśmy obraz. Tutaj. To jest tak zwana tęcza wtórna. Druga tęcza. Światło tu jest białe, wchodzi, tutaj to światło białe tędy wchodzi i ulegnie podwójnemu wewnętrznemu odbiciu na jednej ścianie i na drugiej ścianie. I tutaj raz się, jak gdyby kolor odwrócą, to, to drugi raz się odwrócą. Wtedy czerwony jest pod, yy, tak, będzie innym kątem niż fioletowy. Czerwony będzie pod mniejszym kątem niż fioletowy. Czerwony będzie tym razem yy, na dole, jak będziemy oglądać wtedy, to będzie pod mniejszym kątem, a fioletowy będzie pod, tak, pod mniejszym. <coughs> Ten rysunek troszeczkę jest nie, tego, nie, nie, nie tak, jak powinien to wyglądać, ale ten kąt jest względem tego, tego, tej linii białej jest większy niż z kolei ten kąt. To byłaby tęcza wtórna. Tak? Tutaj chyba na zdjęciu gdzieś jest powstanie tęczy wtórnej. To byłoby najlepiej nawet. I tutaj powinno się tam pojawić, tak? Takie rysunki. Tutaj takie rysunki. Załamanie, jedno to jest tęcza podstawowa i tutaj tęcza wtórna. Tak? Tutaj narysowali, że ten promień świetlny pada od dołu, musi padać, tak, żeby zobaczyć tęczę wtórną. Od dołu. Odpowiednio troszeczkę musi być ona, to, to, kąt pomiędzy kątem promieniem padającym a wychodzącym jest inny niż czterdzieści dwa stopnie. Dlatego też tę tęczę widzimy. O, to jest dokładniej, no tutaj jest pięćdziesiąt cztery stopnie. Tak? Według tego rysunku. No, no dobrze. Jeszcze jakieś obrazki. Tu jest jedna tęcza, tutaj widać. A taka jest rysunek z Wikipedii bardziej. Jedna tęcza tutaj, a tutaj widać, nie wiem czy widzicie, tęcza wtórna.
No dobrze, to byłoby dzisiaj na dzisiaj na dzisiaj wszystko. Do usłyszenia następnym razem.